Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zrecenzuję dla Was zestaw LEGO Sanie Świętego Mikołaja o numerze katalogowym 40499. Zapraszam do oglądania. Najpierw omówimy pudełko. Z przodu znajduje się logo LEGO, informacja o tym, że zestaw jest przeznaczony dla osób powyżej 9 roku życia, numer katalogowy 40499, zestaw w całej okazałości oraz świetne tło, a z tyłu zaprezentowane funkcje zabawowe. Nadszedł czas otworzyć nasz secik, czyli moja ulubiona chwila. Musimy tutaj przeciąć plomby. Otwieramy i mamy renifery. Zobaczcie, ale może nie będę tego Wam zdradzał za bardzo, to sobie omówimy potem. Elementy. O, w środku już chyba pusto. I co my tu mamy? No głównie czerwień, czerwone elementy. O, jak widać. Naklejki. Nie jest ich aż tak dużo, więc nie jestem załamany. Oj, instrukcja pognieciona. No nie fajnie. Z przodu co tu znajdziemy w poszczególnych woreczkach. Dalej kolejne kroki budowania. Spis treści. Zestaw już cały zbudowany, cały pokazany. I z tyłu minifigurka mówiąca win. Biorę się za budowanie. Tak prezentuje się złożony zestaw. Omawianie zaczniemy od minifigurek. Zaczniemy od naszego renifera. Wziąłem sobie tylko jednego, ponieważ reszta jest dokładnie taka sama. Na głowie ma poroża i co ciekawe są gumowe. Według mnie bardzo dobrze, bo jednak gdyby były to plastikowe elementy, to w niektórych sytuacjach mogłyby się nawet odłamać i mielibyśmy no niemały problem. Uszy, oczy, naokoło nich taka biała obwódka, nosek słodziutki <laughs> i tutaj jeszcze białe włosy. Co tu wiele mówić. Jedno z najlepszych zwierząt Lego. A teraz jedyna pełnoprawna minifigurka w tym zestawie, czyli nasz święty Mikołaj. Czapka no to typowa dla niego biało-czerwona, tak jak flaga Polski. Teraz główka. Już od razu powiem, że jest jeden wyraz twarzy. Ok, tak wygląda. Biały wąs, biała broda, oczy, brwi białe.
No i świetnie. Pozwólcie, że to sobie złożę na osobności, bo teraz za dużo czasu by mi to zajęło. Mamy pas czarny, super takie ten kożuszek jakby, nie wiedziałem nigdy, jak to nazwać. Powiedzmy, że to taki biały kożuszek. Mamy, wystaje nam jeden guzik i po prostu świetnie. O, i z tyłu lizak w kształcie, no tym typowym kształcie, tak jak na Boże Narodzenie są te lizaki. Czasami też w sklepach widzę białe rękawiczki i na nóżkach czarne buty, które dopełniają tą figurkę. Teraz zobaczymy, co ten nasz święty Mikołaj wiezie w swoich przepięknych saniach. No to macie na jednym kadrze te prezenty zapakowane. Jeśli macie potrzebę, to oczywiście zastopujcie film, ale ja nie chcę przedłużać i zajmę się tymi bardziej ciekawymi rzeczami. No to tak, niebieskie narty, super elementy, nie miałem ich w swojej kolekcji, do nich szare kijki, które wyglądają tak. Biała gitara, detal, każdy szczegół, jest wszystko dokładnie oddane jak na żywo, po prostu piękny element. I misio, taki właśnie brązowy, oczy, czy te oczy mogą kłamać? Na pewno nie. Nadszedł czas na omówienie czerwonych sań z bieguna północnego. Zaczniemy od przodu, czyli od zaprzęgu reniferów. Każdy z nich ma na sobie tajla 1x2 w kolorze czerwonym, z naklejką taką, z złotym wzorkiem. Już im daruję, bo wygląda bardzo dobrze. Oczywiście wolałbym nadruk. Także każdy z nich ma czerwony element po boku, wygląda tak. A jak renifer skończy pracę, to możemy mu wczepić takie coś w kolorze, to jest chyba nugatowy, tak bym to nazwał. Po środku złote liny, tutaj jeszcze takie łączenia mamy. O, wygląda tak. Tutaj kolejne łączenia, aby doprowadzić do naszych sań. Z przodu duża naklejka ze skrótem SC, co oczywiście oznacza Santa Claus, czyli Święty Mikołaj. Z boku gwiazdka, mamy też ładnie wykończone takimi elementami bez studów. Tutaj jak się przyjrzymy, Mikołaj ma nawet nawigację. O, z całą kulą ziemską. Wcześniej przy omawianiu minifigurki zapomniałem wspomnieć o tym, a jest to lista prezentów i pewnie jeszcze adresy oraz imiona dzieci z całego świata. Po boku tak też pięknie wykończone takimi elementami właśnie, tak opływowo jest to zrobione, bardzo mi się podoba. Jeszcze ozdoby złote, świąteczne, mamy taki kijek wmontowany, tutaj study zostawione, tak po prostu, ale to także robi w pewnym sensie za jakąś ozdobę. U dołu mamy płozy, są to dwa elementy, które się ruszają i chyba nawet dobrze, a tutaj u góry jeszcze złota obręcz. Mamy miejsce na prezenty, prezenty wyjąłem, żeby łatwiej mi to się omawiało.
Z tyłu dwie naklejki, znowu naklejki. No te naklejki mnie prześladowały trochę przy składaniu tego zestawu, bo nie ukrywam, że dość dużo czasu zajęło mi przyklejenie z samej naklejki. Mamy rejestrację, oj ostrość, o już jest. Tak wygląda także naklejka. Wszystko ładnie tajlami zrobione. Mamy skrytkę na jedzenie, tutaj pewnie marchewka dla reniferów i rogal dla naszego Mikołaja. To już chyba wszystko, co chciałem powiedzieć i przejdziemy do podsumowania. Polecam ten zestaw każdemu fanu LEGO, dosłownie każdemu, bo czy lubi LEGO City, Harry Potter, Star Wars, Technic, to po prostu jest to taki uniwersalny, nie należy właściwie do żadnej serii. Jest to LEGO okolicznościowe, więc warto posiadać taki secik w swojej kolekcji LEGO. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to napiszcie w komentarzach Rudolf. A jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz komentarz. Ja się już z Wami żegnam. Do następnego. Cześć!